Hejka, postanowiłem nagrać poradnik do Shoguna Przywróconego Samuraja, bo nie widziałem takiego poradnika na YouTubie. Zaczniemy może od zamków, potem przejdziemy do ekonomii, jednostek, jakie się opłacają, agentów, generałów, walk na lądzie, walk morskich, dyplomacji, technologii. No dobra, no to zaczniemy od zamków. Jak wejdziemy w zamek, mamy coś takiego jak porządek publiczny i tak naprawdę są dwa rodzaje porządku publicznego. Jak jest na zero albo więcej, no to to jest pozytywny, jak jest na minus jeden albo mniej, to jest negatywny. I na to wpływają różne czynniki, jak na przykład tutaj mamy zamek represję, czyli mamy tą twierdzę, ona daje plus cztery do represji. Mamy garnizon, bo mamy tutaj dwa, dwie jednostki, jeśli nimi wyjdziemy, to będzie na zero.
にご 指示はございますか。
No i mamy brzemię podatków, które tutaj możemy zmieniać. Im wyższy podatek, tym to brzemię jest większe i wpływa nam na porządek publiczny. Tu wczytałem inny zapis, żeby pokazać, co jeszcze może wpływać na ten porządek publiczny. To jest świeżo podbita prowincja, dlatego mamy tutaj opór wobec najeźdźcy minus sześć i on co turę będzie spadał, potem będzie minus pięć, minus cztery. No i na minus cztery się zatrzyma i już dalej nie spadnie, co można zobaczyć też w tej prowincji. Jest minus cztery, już nie zamierza spadać. Jednak to zależy od tego, która to jest nasza zdobyta prowincja, bo jak spojrzymy na jedne z pierwszych prowincji, jakie zdobyłem, na przykład tutaj, no to ten opór wobec najeźdźcy zatrzymał się na jeden. Poza tym jest jeszcze unowocześnienie. Tutaj mam minus osiem i to wynika z budynków. Na przykład jak tu dzielnica finansowa, minus jeden do zadowolenia z unowocześnienia. Warsztat rzemieślniczy również minus jeden. Intensywne rolnictwo też, stacja kolei, ale też poza tym wpływa na to nasza technologia. Tutaj jak rozwijamy naszą technologię, im dalej dojdziemy, tym większy minus zadowolenia z unowocześnienia we wszystkich prowincjach będziemy mieli. Tutaj jest minus trzy do zadowolenia z unowocześnienia, co razem z tymi tutaj budynkami da nam minus osiem. Wrócimy może do tej prowincji. Minus może też wynikać z postaci. To może być i nasza postać, i postać przeciwnika. Mogą dawać i minusy, i plusy. Ten minus akurat tutaj wynika, bo mam generała z taką cechą, minus jeden do zadowolenia, ale mogą wpływać na to też agenci, jak na przykład w tej prowincji mamy tutaj Ishin Shinshi i on daje nam siedem do porządku publicznego, jako że się znajduje tutaj. Kolejny minus może wynikać ze zniszczeń. Tutaj mam twierdzę, która płonie. Ja kliknę, żeby się naprawiła, w następnej turze będzie naprawiona i ten minus mi zniknie. No i jeszcze posłuszeństwo też na to wpływa. Tutaj mamy posłuszeństwo szoguńskie, a my gramy pod cesarza, dlatego tutaj posłuszeństwo będzie nam spadało. Jednak z czasem, gdy to posłuszeństwo zrobimy pod swoją frakcję, powinno nam to się unormować. Jak na przykład w tej prowincji widzimy, procesarski wzrasta, proszoguński maleje, więc nasze posłuszeństwo jest tutaj minus cztery, ale niedługo będzie minus trzy i w końcu dojdzie ten minus do zera. Kolejny minus może wynikać z słabego honoru daimyo. Ja mam tutaj daimyo o wysokim honorze, to daje mi plus dwa do porządku publicznego. Jak wejdziemy tutaj naszego daimyo. Jeśli honor jest na sześć albo więcej, więcej niż sześć tak naprawdę już nic nie zmienia. Jeśli jest na sześć, to jest plus dwa, na pięć plus jeden, na cztery i trzy to nic nie daje, jeśli chodzi o zadowolenie w prowincjach. Jak jest na dwa i jeden, no to wtedy mamy minusy. Poza tym na plus na porządek publiczny wpływa też ostatnie wydarzenia. Tu mogę zobaczyć, takie wydarzenie mam, daje mi plus jeden. Wpływają też technologie. Rozwinąłem tą technologię, która daje plus jeden, ale poza nią istnieje jeszcze ta technologia, ta technologia, ta technologia, które również dają nam plusy. Warto też wspomnieć, że jeśli chodzi o brzemię podatków, to poza tym, że możemy je tutaj zmniejszać, zwiększać, to możemy też prowincję całkowicie zwolnić z podatku, klikając tutaj i wtedy nie będzie ona miała żadnego minusa związanego z podatkami, ale też nic nie zarobimy z tej prowincji. Więc czasem może się to przydać, żeby taką prowincję ustabilizować. Warto jeszcze też wspomnieć, że jeśli przeciwnik, przeciwna armia weszłaby nam na naszą prowincję, to wtedy byśmy dostali plus do porządku publicznego, że armia przeciwnika się tu znajduje i tak jakby ludność naszej prowincji nie chce się wtedy bu- buntować, bo, bo się boi przeciwnika. Jak też to, że przeciwnik może na przykład nam sabotować ninjami gospodarstwa czy budynki i wtedy też powodować, że będziemy mieli minus do porządku publicznego z racji tego, że mamy zniszczenie. Tak, może wyjdę teraz z tej prowincji armią, żeby była ona na zero. To już jest pozytywne, nie musi być tak naprawdę więcej niż zero. Czy jest zero, czy jest plus dziesięć, to jest to samo. Tak samo czy jest minus jeden, czy jest minus dziesięć, to jest to samo. I tak, dlaczego warto w ogóle zwracać uwagę na porządek publiczny? Ponieważ jeśli tutaj zwiększyłem podatki, mam minusowy porządek publiczny i gdy zakończymy turę, wtedy nasza ludność w tej prowincji zacznie się burzyć i dostaniemy komunikat. Narastają niepokoje. No i to jeszcze nic nie znaczy. Tak naprawdę nic się nie zmienia. Jednak jeśli drugą turę pod rząd zakończymy z negatywnym porządkiem publicznym, wtedy pojawi się bunt. Pojawiła nam się tutaj armia buntowników i ona będzie próbowała przejąć nam tą prowincję. Więc warto zwracać uwagę na porządek publiczny, żeby nie były dwie tury pod rząd negatywne. Więc możemy mieć jedną turę na bardzo wysokich podatkach, ludność nam się będzie burzyła, ale w następnej turze możemy te podatki już zmniejszyć do takiego poziomu, żeby tą ludność uspokoić, czyli zwykle jest, jest to normalna stawka podatkowa i wtedy oni już zapominają i w kolejnej turze znowu możemy podwyższyć podatki i potem znowu obniżyć, podwyższyć i obniżyć. I żonglując podatkami w ten sposób będziemy w stanie zarobić najwięcej pieniędzy. Jeśli nie pamiętamy też, czy w zeszłej turze te podatki były na bardzo wysokim czy niskim poziomie, możemy wejść tutaj w finansach w podsumowanie i zobaczyć, no w zeszłej turze było pięćset, w tej trzysta, no czyli znaczy, że w zeszłej turze były bardzo wysokie podatki, Jak widzimy, bo są podobne do tego tutaj. I teraz czemu w takiej samej stawce podatkowej, bardzo wysokiej, mieliśmy trochę więcej złota niż tutaj? Ono wynika z tego, że bardzo wysoka stawka podatkowa powoduje też, że rozwój miasta nam spada. To jest tutaj widoczne. Widzimy? Wpływa to na to, że zamożność miasta, czyli tylko tego, nie wpływa na rolnictwo, górnictwo i wszel-, wszelkie inne mnożniki, które mogą się w zamożności pojawić, tylko miasto. No to nam spada. To, a co za tym idzie, mniej potem z podatków możemy zabrać. Jednak tak naprawdę, biorąc pod uwagę to, że wydrenujemy nasze miasto z zamożności miejskiej, i tak ta wyższa stawka podatku jest tego warta, bo i tak w ten sposób więcej zarobimy, a jak więcej szybciej zarobimy, będziemy mogli wcześniej wybudować budynki, które nam również wpływają na zamożność, takie jak karczma czy chałupnictwo. Będziemy wcześniej mogli większą armię zbudować, wcześniej podbić kolejne tereny, więc mimo minusów z rozwoju miasta, jakie mamy w ten sposób, i tak opłaca się to robić. Oczywiście jeśli byśmy byli na normalnych podatkach i zbudowali potem jeszcze jakieś budynki, które zwiększają rozwój, no to z czasem na tych normalnych podatkach byśmy zarobili więcej. Jednak okres, jaki to zajmuje, zwykle wykracza poza czas, jaki nam zajmuje przejście całej gry, więc nie jest to specjalnie opłacalne. Poza tym miastem, które wynika z rozwoju miasta, mamy też inne zamożności, które wynikają z budynków. Na przykład rolnictwo, które wynika z tego, że mamy tutaj gospodarstwo. I tutaj na gospodarstwie jest pięćset pięćdziesiąt, a tutaj widzimy siedemset piętnaście. No coś się nie zgadza. A to z tego tytułu, że mamy tutaj ubogą glebę i mamy różne rodzaje gleby. To pięćset pięćdziesiąt jest przy glebie jałowej. Lepszą od niej jest gleba uboga, która daje mnożnik jeden trzy, czyli to właśnie wyjdzie siedemset piętnaście. Potem jest gleba zwykła z mnożnikiem jeden pięć, gleba żyzna z mnożnikiem dwa i bardzo żyzna gleba z mnożnikiem trzy. A co za tym idzie? Najbardziej opłaca się rozbudowywać gospodarstwa na bardzo żyznej i żyznej glebie. Ewentualnie też na przeciętnej można czasem, gdy nie mamy już nic lepszego do wybudowania. Jest też tutaj widoczne górnictwo, no to wynika z tego budynku kopalni rudy, daje dziewięćdziesiąt, ulepszona daje sto osiemdziesiąt. I jak to wszystko działa? Ta cała zamożność jest tutaj pokazana, to wszystko razem to jest tysiąc dwadzieścia siedem. I teraz od tego brany jest podatek, który tutaj ustawiamy, od dziesięciu do pięćdziesięciu procent i pięćdziesiąt procent z tysiąca dwudziestu siedmiu da nam pięćset czternaście i tyle byśmy zarobili w następnej turze, jeśli byśmy zakończyli z takim podatkiem turę. Jeśli byśmy zakończyli na normalnym, byśmy zarobili trzysta osiem z tego miasta. Jednak na stawkę podatku wpływają też koszty administracji. One zależą od tego, ile prowincji podbiliśmy. Im mamy więcej prowincji, tym te koszty administracji są większe. Jako że mam tylko jedną prowincję teraz, no to one są na zero. Ale jeśli wczytamy inny zapis, Tutaj w tym zapisie już widać trochę podbiłem i mam te koszty administracji już sporo większe. Więc jeśli najdziemy tutaj na stawkę podatku, widzimy, no to jest trzydzieści procent tego suwaka, który mam tutaj ustawiony. Mogę go zwiększyć na pięćdziesiąt procent. Jest też plus z technologii, ale mam minus dwadzieścia sześć przecinek jeden kosztów administracji, ponieważ to minus dwadzieścia sześć i jeden to jest czterdzieści siedem i cztery z pięćdziesięciu pięciu, czyli z pięćdziesięciu stawki podatkowej i pięciu technologii. Tak samo jak tutaj zmniejszymy, to teraz mamy koszt administracyjny minus siedem i jeden, bo to jest czterdzieści siedem i cztery właśnie z piętnastu, czyli z dziesięciu z podatku i pięciu z technologii. Więc podsumowując, zaczynamy od bardzo wysokich podatków, potem je zmniejszamy tak, żeby ludność uspokoić w kolejnej turze. W kolejnej turze znowu bardzo wysokie, uspokajamy ludność, bardzo wysokie, uspokajamy ludność. W ten sposób najwięcej zarobimy. Tutaj w podsumowaniu widzimy też, ile zarobiliśmy w poprzedniej turze, więc jeśli widzimy, że w poprzedniej turze był podatek normalny, to teraz w tej możemy go zwiększyć na bardzo wysoki. Pozostaje tylko pytanie, jakie budynki opłaca się budować. I jeśli chodzi o osadę, tutaj mamy zawsze miasteczko i twierdzę. Jeśli chodzi o miasteczko, to nie opłaca się go ulepszać. Ulepszenie miasteczka powoduje, że mamy kolejne miejsce do wybudowania, ponieważ koszt budowy tego miasta wraz z kosztem kolejnego budynku, który będzie nam zarabiał pieniądze, jest na tyle wysoki, że ta inwestycja będzie nam się bardzo długo zwracała i nie jest to opłacalne. Miasteczka ulepszamy tylko wtedy, gdy chcemy zrobić prowincję, w której rekrutujemy jednostki. I o tym będę mówił później. Zwykle po prostu nie ulepszamy tego miasteczka, nie jest to opłacalne. Twierdza możemy ulepszyć o jeden poziom. Między twierdzą a fortecą dostaniemy plus dwa do represji, czyli do porządku publicznego. Jednak opłaca się to ulepszać tylko wtedy, jeśli w danej prowincji mamy negatywny porządek publiczny i w innym wypadku musielibyśmy zwerbować piechotę poborową i ją tam trzymać i płacić jej utrzymanie co turę. W innym wypadku nie jest to opłacalne, żeby ją w ogóle ulepszać. Zwykle pozostaje jedno miejsce na budynek, jaki chcemy wybudować. Czasem jeśli przejmiemy osadę, w której jest miasteczko ulepszone, to tych budynków tutaj dwa będziemy mogli wybudować. I jakie się opłaca? Więc tak, na początku gry warto by było zdobyć jakąś prowincję, w której jest wbudowane tradycyjne dojo, ponieważ możemy w nim werbować Kachizjari. I to jest nasza najsilniejsza jednostka na początku gry.
O wiele silniejsza też od piechoty liniowej, która zyskuje dopiero, gdy otrzyma odpowiednie bonusy. Jednak zanim to się stanie, to Kachi z Yari praktycznie ciągną nam całą grę. Mają oni też umiejętność szybki marsz, co bardzo się przydaje, gdy szarżujemy na wroga, który w nas strzela, ponieważ szybciej możemy do niego dobiec i zacząć walkę w zwarciu. Poza tym można tam budować Yariki, czyli naszą kawalerię. Można takich kilka jednostek sobie wybudować, jeśli chcemy. Jeśli zaś udałoby nam się przejąć jakąś prowincję przeciwnika, gdzie byłoby dojo samurajskie, tam możemy też werbować Kachi z łukami. Również bardzo fajna i silna jednostka na początek. Więc jednym z pierwszych budynków, jaki nam się przydadzą, jest właśnie tradycyjne dojo albo dojo samurajskie. Jednak nie polecam tego budować nigdzie. Jeśli możemy znaleźć prowincję przeciwnika, w której to jest już wybudowane, no to tam rekrutujemy sobie wojsko. Nie opłaca się tego samemu budować. Poza tym daje nam to możliwość werbunku agenta Shinobi, czyli tego tutaj naszego ninja, więc nawet jeśli zdobędziemy kilka tradycyjnych dojo, to nie opłaca się ich od razu burzyć, zostawiając jedno, ponieważ jeśli mamy dwa tradycyjne dojo, możemy werbować dwóch shinobi i jeśli widzimy, że gdzieś niedaleko przeciwnik ma też prowincję z kolejnym dojo, no to nie opłaca się od razu burzyć, tylko zdobyć to kolejne dojo i wtedy możemy werbować trzech shinobi. Jeśli jednak nie widzimy takiej okazji, no to wtedy będziemy musieli zadowolić się dwoma shinobi i można wtedy zburzyć już jedno dojo, zostawić tylko jedno i tam rekrutować całe swoje wojsko. Więc jeśli mamy już tradycyjne dojo, przynajmniej jedno, które zdobyliśmy, którego nie budowaliśmy, chyba że już w ostateczności naprawdę nikt w okolicy nie ma tradycyjnego doja, które możemy przejąć, no to wtedy trzeba by było je wybudować, ale naprawdę bardzo rzadko się to zdarza. No to kolejnym budynkiem, który warto zadbać, jest posterunek. Nie wystarczy posterunek, nie trzeba go już ulepszyć dalej. Ma on oczywiście dobry plus do represji w prowincji, czyli wpływa na nasz porządek publiczny. Przyspiesza też szerzenie się wpływu, czyli to, jak szybko posłuszeństwo z nowo podbitych terenów zmieni się na takie posłuszeństwo, jakie ma nasz ród, czyli na przykład jeśli zaatakujemy szogunat, jak szybko się to zmieni na cesarskie posłuszeństwo tej prowincji. Jednak tak naprawdę najważniejszym, na co wpływa ten posterunek, jest to, że możemy werbować Ishin Shinshi albo Shinsengumi, czyli kolejnych naszych agentów, takich jak tutaj widzimy. Możemy ich mieć maksymalnie pięć, więc najlepiej byłoby takich posterunków wybudować w pięciu prowincjach, żeby móc werbować pięć agentów Ishin Shinshi albo Shinsengumi. To jest w zależności od tego, czy jesteśmy po stronie szogunatu, czy cesarza. Oczywiście nie musimy ich budować w pięciu pierwszych prowincjach, jakie zdobędziemy, bo trochę złota też by nam się przydało, ale warto by całkiem szybko o nie zadbać. Jeśli już wybudujemy pięć i będziemy mieli pięciu agentów, no to wtedy można je zburzyć i postawić coś lepszego. I teraz co będziemy budowali w większości prowincji? W większości prowincji będziemy budowali karczmę, Potem szli w targ i dzielnicę finansową, albo w jaskinię hazardu, salę Mahjonga, ewentualnie w chałupnictwo i warsztat rzemieślniczy. Fabryka i tutaj dalej się nie opłaca, tak samo jak nie opłaca się siedziba Jakuzy i to Jonin Rogue, czy jakkolwiek to się nazywa, ponieważ są one bardzo drogie, a dają tylko trochę więcej złota niż wcześniejsze poziomy. Teraz, które z tych konkretnych budynków wybudować? No i to zależy od prowincji, w jakiej je budujemy. Jeśli przejmiemy jakąś prowincję i tutaj wiemy, że nasz porządek po ustabilizowaniu się będzie na minus jeden, no to wtedy warto by było wybudować karczmę, która da plus jeden do zadowolenia w tej prowincji i nam porządek publiczny unormuje. Potem należałoby pójść w jaskinię hazardu i salę Mahjonga, które również dają plusy do porządku publicznego. Jeśli porządek publiczny w prowincji wynosi zero, no to wtedy najlepiej się opłaca iść w karczmę i potem targ i dzielnica finansowa, ponieważ tutaj wychodzimy w porządku publicznym na zero. Jeśli zaś porządek publiczny w danej prowincji jest na plusie, wtedy chałupnictwo i warsztat rzemieślniczy, ponieważ dane, dają one minus jeden do porządku publicznego. Poza osadą mamy też budynki prowincji i tutaj zawsze jest nasze gospodarstwo. Jeśli chodzi o pola Zaibatsu, one się nigdy nie opłacają. Są bardzo drogie i bardzo długo się zwracają. Jeśli zaś chodzi o gospodarstwa, dzierżawy, intensywne rolnictwo, opłaca się je budować na bardzo żyznej glebie i na żyznej glebie. Jeśli zaś chodzi o dzierżawy, można je nawet na zwykłej glebie wybudować, zaś intensywnego rolnictwa już na zwykłej glebie nie polecam. Chyba że mamy prowincję, która ma wysoki porządek publiczny, ponieważ to intensywne rolnictwo da nam minus jeden do zadowolenia z unowocześnienia. I o ile na bardzo żyznej glebie czy żyznej glebie, nawet jeśli będziemy musieli werbować piechotę poborową i ją tam trzymać i płacić jej żołd, żeby zapobiec właśnie temu minus jeden, żeby utrzymać porządek publiczny, to na bardzo żyznej i żyznej glebie i tak to jest opłacalne, ponieważ zwrot jest taki dobry. Na bardzo żyznej glebie intensywne rolnictwo zwraca nam się w czternaście tur. Jeśli dodamy do tego koszt werbunku piechoty poborowej i to, że musimy płacić utrzymanie, no to wtedy w siedemnaście tur się zwróci. Na żyznej glebie no to jest dziewiętnaście i dwadzieścia cztery tury, no i na zwykłej wyszłoby dwadzieścia trzy bądź trzydzieści trzy tury. No to wtedy intensywne rolnictwo na zwykłej glebie, jeśli porządek publiczny mamy na plus. W innym wypadku warto by było zatrzymać się na dzierżawach, które nie dają minusa do zadowolenia. Kolejną rzeczą, którą możemy wybudować w prowincji, są porty. Zaczyna się na przystani, awansuje w port. Port daje nam plus jeden do dostępnych szlaków handlowych, co powoduje, że może się opłacać ulepszenie go, tylko jeśli w dyplomacji zobaczymy, że mamy jakiś ród, z którym możemy handlować i widzieliśmy we wcześniejszej turze, zanim podpisaliśmy wszystkie szlaki handlowe, że tam też moglibyśmy całkiem sporo zarobić, no to wtedy port można by wybudować dlatego, ale zwykle bardziej opłaca się po prostu zajmować kolejne prowincje i tam gdzieś port na pewno będzie wybudowany. To można ulepszyć go albo w wojskowy, albo w handlowy. Wojskowy jest to typowo militarny budynek i też niespecjalnie nam się przydaje, ponieważ już na podstawowych statkach możemy tę grę przejść. Ciekawszy zaś jest port handlowy. On zwraca się w trochę poniżej dwudziestu tur, biorąc pod uwagę samą zamożność, ale poza tym daje nam dodatkowy szlak handlowy, więc więcej możliwości do handlu z naszymi sojusznikami. Więc port opłaca się ulepszyć w port handlowy. No i potem mamy suchy dok, no i to też typowo militarny budynek, ale mamy też dzielnicę obcych mocarstw. No i taką dzielnicę można wybudować tylko jedną. Najlepiej by było ją wybudować w mieście, w którym werbujemy nasze wojsko, ponieważ daje ona nam też dostęp do najsilniejszych jednostek piechoty, chociaż jest ich limit tylko trzech na kampanię. Na przykład amerykańska piechota morska, czy też brytyjska, czy francuska. Jeśli mamy porty już za sobą, to zostaje ostatnie miejsce i tutaj mogą się pojawić takie rzeczy jak na przykład glinianki. Tego się nie opłaca ulepszać. Łańcuch kopalni węgla. I tutaj opłacalność będzie zależała od tego, czy z kimś handlujemy i jaka jest cena tego węgla. Jak wejdziemy w finanse, handel, tutaj widzimy, jaka jest cena węgla. Ja go teraz importuję, żadnym nie handluję. Im ta cena węgla jest wyższa i jeśli mamy też osoby, które chcą od nas go kupić, tym te kopalnie szybciej nam się zwrócą. I tutaj się opłaca iść aż do koksowni. Nawet mimo tego, że daje ona nam minus dwa do szczęścia, i tak zwykle wyjdziemy na tym dobrze, nawet jeśli nie sprzedamy całego węgla. Jeśli chodzi o kopalnię miedzi, też tutaj się opłaca przejść do przetwórni miedzi i potem do huty. Huta jest lepszą opcją niż piec. Łańcuch wydobycia złota. Fajnie jest, gdy zdobędziemy jakąś prowincję, która to ma, ale już nie za bardzo opłaca się to ulepszać, ponieważ bardzo dużo płacimy za pola złotonośne, a wzrost zamożności jest na tyle słaby, że bardzo długo nam się to zwraca. Ta inwestycja w te pola złotonośne zwróci nam się po ponad trzydziestu dwóch turach, więc nie za bardzo jest sens. Jeśli chodzi o kapliczki buddyjskie, też myślę, że nie ma sensu ich budować. Kopalnia rud żelaza opłaca nam się i lepszą opcją jest na koniec huta żelaza. Jeśli chodzi o łańcuch kolejowy, no to tego ostatniego w ogóle się nie opłaca budować, a stację kolei budujemy nie ze względu na pieniądze, tylko jeśli chcemy wybudować kolej i za jej pomocą dostarczać jednostki z naszej prowincji, w której je rekrutujemy na front. Czyli na przykład jeśli byśmy mieli tą prowincję tutaj i tutaj z tej prowincji chcieli werbować jednostki, no to mogłyby przejść tutaj, wejść w kolej i potem przejechać gdzieś tutaj, tu wysiąść i walczyć, tak? Jednak warto też zwrócić uwagę, że jeśli bym wybudował tu kolej, tu kolej, no i tutaj mam już sojusznika, no i sojusznik tej kolei nie wybuduje, więc tą kolej warto jest budować, jeśli mamy wszystkie pod rząd prowincje pod naszym władaniem. Jeśli mamy gdzieś sojuszników, tak jak ja mam tutaj, no to wiem, że on tutaj tej kolei nie wybuduje i to by była tylko strata pieniędzy, budowanie takiej kolei. A co za tym idzie, najlepiej to się sprawdza, jeśli gramy republiką, bo wtedy wszyscy są przeciwko nam, więc i tak wszystko pod rząd musimy zdobywać. Ale jest też opcja, żeby to obejść. Możemy wysłać do naszego sojusznika agenta, właśnie takiego Ishin Shinshi albo Shinsengumi tutaj. I oni mają taką umiejętność, że mogą wywoływać rozruchy. Jeśli te rozruchy się udadzą, no to w tej prowincji pojawi się armia przeciwnika i spróbuje zaatakować tę prowincję. Pojawią się buntownicy po prostu. I wtedy taką prowincję będziemy mogli odbić naszą armią, nie zaczynając wojny z naszym sojusznikiem. Wtedy będziemy mogli tutaj sobie wybudować tą kolej i mieć po prostu ten szlak kolejowy zachowany. Warto zwrócić uwagę, że wymaga to brania tej technologii. Kolejna jest ferma jedwabników. Bardzo się opłaca. Jeden z najlepszych budynków, jeśli chodzi o to, jak szybko się zwraca, ile zarabia. Tutaj od razu do hodowli jedwabników się opłaca dojść. Jeśli nam się uda sprzedać cały jedwab, no to przędzalnia jedwabiu zwraca nam się w trochę ponad siedem tur. Jeśli go nie sprzedajemy, w trochę ponad dziewięć. Hodowla jedwabników, no to ponad trzynaście albo ponad osiemnaście tur nam się zwraca. To też zależy od ceny, w jakiej sprzedajemy, ale tutaj do tych obliczeń brałem przykładową cenę dwadzieścia siedem za tonę jedwabiu. Dalej mamy łańcuch kopalń srebra. No i tutaj podobnie jak ze złotem. Fajnie, jak zdobędziemy prowincję, gdzie coś takiego jest, ale nie opłaca się tego już ulepszać, ponieważ za długo się to zwraca. Zwraca się to w ponad trzydzieści dziewięć tur, więc nie ma za bardzo sensu tego budować. Łańcuch przemytniczy, tego się nie opłaca budować. I łańcuch herbaty też bardzo fajne, bardzo się opłaca pójść w wytwórnię herbaty wszędzie. I w eksportera herbaty polecam iść wtedy, gdy w handlu widzimy, że eksportujemy sto procent i możemy więcej eksportować. No to wtedy eksporter herbaty się opłaca budować. Jeśli mamy już, jak tutaj, trzydzieści sześć procent tylko eksportujemy, reszta zostaje u nas, no to wtedy eksportera herbaty się nie opłaca, ponieważ ma minus dwa do zadowolenia. A co za tym idzie, musieliśmy w tej osadzie zwerbować dwa razy piechotę poborową i płacić im żołd. Więc wytwórnia herbaty wszędzie praktycznie można wybudować, nawet jeśli handel nam nie za dobrze idzie. Eksporter herbaty tylko wtedy, gdy sprzedajemy całą naszą herbatę. I to będą praktycznie wszystkie budynki ekonomiczne, jakie mamy.
Ale pozostaje nam jeszcze prowincje militarne, jak budować. Tu mam taką jedną prowincję. No i tam już ulepszamy miasteczko, tak żeby mieć więcej miejsca. I budujemy tutaj budynek do artylerii, budynek do piechoty, no i strzelnica broni palnej, która jest ulepszeniem obozu szkoleniowego. Obóz szkoleniowy możemy wybudować dopiero gdy nauczymy się tej technologii. Taką prowincję stawiamy tam, gdzie znajdziemy kowala. Jak znajdziemy kowala, to ulepszamy go w huty stali i potem do rusznikarni, ponieważ rusznikarnia daje nam plus dwadzieścia do celności dla wszystkich jednostek tu werbowanych. Do tego ze strzelnicy mamy plus piętnaście, czyli plus trzydzieści pięć. Każda jednostka tutaj zwerbowana będzie miała. Jednak rusznikarnia da nam minus dwa do zadowolenia, Akademia Wojskowa również minus dwa, więc warto by było twierdzę ulepszyć do fortecy. Warto by tam było też Ishin Shinshi albo Shinsengumi garnizonować, żeby zwiększało nam ten porządek publiczny. No i w jednej z takich prowincji, jeśli poszliśmy tą drogą technologii tutaj, w sprawy zagraniczne, no to wybudować angielską dzielnicę handlową, czy tam, y, amerykańską bądź francuską. Warto dodać, że to, jaką dzielnicę handlową będziemy mogli wybudować, zależy też od stronnictwa, w jakim jesteśmy. Jeżeli jesteśmy za cesarzem, no to mamy do wyboru Amerykanów i Anglików. Jeśli jesteśmy za szogunem, no to mamy do wyboru Amerykanów i Francuzów. I tak praktycznie będzie wyglądała dzielnica wojskowa. Tutaj będziemy werbowali nasze działa, naszą piechotę i naszą kawalerię z rewolwerami. Trochę długi zrobił się ten poradnik, więc myślę, że tutaj zakończę i ewentualnie dogram później resztę, jeśli kogoś interesuje jeszcze Shogun dwa Fall of the Samurai. I na koniec zostawię Was tabelką na temat tego, jak szybko zwracają się dane budynki i ile średnio mogą nam zarobić. Są tutaj takie obliczenia nie do końca dokładne, u Was w kampanii może to wyglądać inaczej, ze względu na to na przykład, że średni podatek nie zawsze będzie wynosił czterdzieści procent, ponieważ mamy jeszcze technologie, które to zmieniają, mamy też koszty administracji, ale zwykle to oscyluje właśnie około czterdzieści procent. No i też, y, jeśli chodzi o ceny surowców, które sprzedajemy, mogą się różnić u nas w kampanii. Tutaj podałem, jakie konkretnie ceny miałem w swojej kampanii, gdy to obliczałem. No i to będzie już wszystko. Trzymajcie się, pa!